Oto Andrzej, który przyjechał do tego miasta, żeby zarobić troszeczkę gotówki, bo naprawdę w swoim małym mieście, wiosce dokładniej, nie mógł tego zrobić, dlatego na sam dobry początek rodzice dali mu cztery tysiące dolarów. Jak będzie jego historia przebiegała, dowiecie się w odcinkach. A teraz zapraszam do oglądania. Witam widzowie. No, dzisiaj przed wami oto Andrzej, główny bohater tej serii. Wszystko mieliście wyjaśnione przed chwilą. No, przed chwilą mieliście wyjaśnione. Rodzice, no takie skrócenie, no wyjechał z, ze wsi, przyjechał do tego miasta, dostał od rodziców cztery tysiące. No i dzisiejsze cele to są po prostu no, znaleźć jakiś nocleg, no i, no i jeszcze coś by trzeba. A tutaj chyba te, te, postój dla taksówek jest.
Witam, witam, dzień dobry.
Dzień dobry. Pan taksówkarz?
Tak, to co za chodzi? Wie pan?
No to y, ja, ja bym poprosił szybciutko podjechać y, tam pod y, kawę.
Już. Już pana zobaczę pod kawę.
Dobrze, dobrze. Dobra, a pan ma ten y, licencję na, te, na taksówkarza?
Mam licencję taksówkarza, wszystko oczywiście legalnie, żeby nie było.
Nie było, dobrze, bo świat jest okrutny w tym momencie.
To jest okrutne, ja nie będę kar płacić, mi się nie chce.
Dobrze, y, ja ten, pan by mógł poczekać tu.
Dobrze.
Mm, dobra. Mm, ja bym poprosił y, jedną kawę. I by wystarczyło. Y, espresso. Dziękuję, do widzenia. Y, a jakaś restauracja, coś takiego macie tutaj w tym mieście?
Yy, tutaj? Myślę, ale lepiej by się do burgerowni w tym momencie pojechać.
A, no to jakby pan mógł pojechać, no to bym był zadowolony.
No to już, jedziemy.
A to, a ten samochód to ten. Jaka to marka?
Samochód, marka samochodu?
Tego samochodu.
Oj, zapomniałem nazwy tej marki teraz, no szybko.
Bo chyba ma Monarchia chyba.
Monarch, coś takiego był, ale dokładnej nazwy, coś takiego.
Monarchia chyba. Chyba Monarchia. A który rok?
A to nowy samochód, czekaj, yy, muszę przypomnieć. O, jest jeden z nowszy, dwa tysiące dosłownie piętnasty rok, taki nie, nie najstarszy.
Hmm. No i nie najnowszy w sumie też.
Najnowszy też nie jest, ale stary nie jest.
No, no to ja bym poprosił, jak mówiłem, pod tę burgerownię. Żeby ten... A, pan zna jakoś yy, noclegownię czy coś?
A to u mnie ja wynajmuję. Po, po dziesięć dolarów w dzień.
O, jaka cena?
O, yy, ten. A pokój, pokój jest w dobrym stanie?
Pokój, mi się wydaje, że jest w dobrym stanie. Jeszcze może pan przyjechać, zobaczyć.
Mm, do łazienka z kuchnią jest dostęp?
Dostęp jest, tam wszystko jest.
Mhm. To ja bym y, po burgerowni może bym skoczył y, zobaczyć, obejrzeć.
Dobrze, to podwiozę pana.
Dobrze, dobrze. Okej, okej. No widzicie widzowie. Mm. No po prostu mamy takiego tutaj, no zobaczymy co jest, oczywiście zobaczymy. Dzień dobry, dzień dobry. Zobaczymy sobie widzowie, czy czy opłaca to po prostu robić, czy się, czy się opłaca i no trzeba coś z nim pogadać, nie? Zobaczymy widzowie.
Dobra, dobrze.
Dobrze. Można już podjechać?
Możemy podjechać od razu.
No to poprosiłbym podjechanie.
Już podjeżdżamy.
Dobrze, dobrze. A ile za kurs będzie?
Za kurs pięć dolarów.
Hmm. O, to tanio, tanio.
A, akurat nie jest drogo.
No, no to... A ktoś jeszcze ma pan tę konkurencję jakoś?
Nie, większej konkurencji nie mam, te drugie firmy nie ma bardzo.
Jakoś inna firma czy coś?
Dosłownie tutaj jest nas tutaj chyba ze trzech, tutaj no, taksówkarzy ogólnie, więc...
Mhm. Czyli bida trochę.
Bida ogólnie. Niby duże miasto się wydaje, a się w sumie okazuje, że wcale nie takie duże.
Nikt nie chce pracować. Hmm. A policja jakoś jest, czy nie?
Jakaś tam policja jest, ale nie jakoś dużo też.
Policji dużo pracuje? No, no to... No więc... Yy, no to ja bym zobaczył to mieszkanko, jakby mi się spodobało czy coś, no to bym wziął.
No właśnie widać, że razu mówiąc, tak prze-, prze-, przerywam, ale znaki leżą.
Od razu bym... Ja słucham?
Właśnie chciałem się wspomnieć.
No, no to nie... Wandalizm po prostu, tak to nie może być. Zobaczymy, no. A jakieś, nie wiem, jakieś prace są wolne?
Jest trochę pracy, właśnie policjanci chyba kogoś szukają. Burgerowni ogólnie.
Ale to trzeba troszeczkę ten...
No trzeba, tak.
Troszeczkę by trzeba tam poszukać.
Dobra, też był u mnie właśnie.
E, dobra, e, to tędy, tak?
Tak, tak, tak. Cześć. Tutaj ma właśnie pan ma rent room.
Mhm. To proszę otworzyć drzwi. Proszę otworzyć drzwi mi, dziękuję.
Zresztą widać, że trochę pusto, ale niedawno kupione to jeszcze.
E, no to...
Nie, nie zbudowałem całości.
Aha, no rozumiem, rozumiem.
Tutaj mamy taką, tak, taka jadalnia też jeszcze nie, nie skończona do końca.
Tutaj taka jadalnia.
Kuchnia też taka, tylko tak trochę bardziej zabudowana, mam wrażenie, oprócz pokoi oczywiście.
O, kuchnia, fajna, fajna ta kuchnia. Mhm.
No, ale takie tutaj na przykład mam właśnie takie puste przestrzenie, taki pusty pokój, nie wiem, to coś można zrobić, będzie pan coś chciał zrobić to.
E, co tu jeszcze jest? A, co, a tutaj co może...
Tu mamy salon.
A tutaj co jest? O, mhm. A tam jest chyba garaż.
I tu mam przejście do garażu. Tak, tu jest przejście do garażu.
Tam garaż jest tutaj. No, to to. Skończymy, no to... Yy, dobra.
Przejdźmy teraz jakby tam są pokoje wszystkie.
Yy.
Mam łazienkę.
Dobrze. A ten pokój chyba zamknięty jest, bo nie mogę otworzyć.
Już proszę panu, panu otworzę. Tu mamy pokój.
O.
Mój niebieski.
Niebieski, to pana chyba.
Tak, to jest właśnie mój pokój. Tutaj mamy dwa pokoje do wynajęcia. To są, są dosłownie obok siebie. W rogu.
Taki jeden i drugi...
Tak.
No, tak szczerze mówiąc mogę powiedzieć, ten żółty mi się nie podoba.
No ten żółty taki, no to, to trochę trzeba pozmieniać, to tak, no, tak pierwszy ten pokój tutaj był, to tak, tak wygląda. Jeszcze nie do końca skończony jest.
No, o, no rozumiem, rozumiem.
Jakby trochę trzeba tam.
Ale ten już mi się podoba bardziej.
A ten niebieski, bo później już zrobiony, jest trochę bardziej ogarnięty już. No, to dosyć do balkonu od razu jest.
Rozumiem.
Bo tylko potrzeba.
Dobrze. To ja bym tak... Telewizję można odpalić?
Tak, telewizja działa. O. Okej, o. Działa, świeci.
Okej, no to... A wiadomości o której są?
czternastej zawsze.
Dzisiaj zdążymy, czy już nie?
Dzisiaj już, już jest. W wiadomościach.
Mhm. No, dobrze. A która jest godzina? To... Zobaczyć. A, dobrze.
Tak.
Już wiem. Już wiem, dobra.
Późno. W tym momencie późno.
No, późno. No to cóż. Ym... Ja tam idę panu popro... Ja idę jeszcze coś dla pana chcę przekazać. Tutaj burgerek taki jeden. Tutaj ja zapłacę jutro te piętnaście dolarów.
Dobrze.
Dobrze, to ja sobie pójdę, yy, pójdę sobie tutaj. Ja sobie już pójdę yy, do siebie.
Okej.
Więc, yy, no, więc yy, do zobaczenia chyba już do jutra albo...
No tak. Ja też zejdę, pewnie coś zrobię i też idę będę wkład.
No do jutra. No, ja się, ja sobie prześpię, bo podróż była ciężka trochę.
Dobrze, do
Dobrze, no to do zobaczenia do jutra.
zobaczenia do jutra.
I dobry widzowie. Mm. Co ja mogę powiedzieć? No, mamy mieszkanko, yy, to jest fajne mieszkanko, nawet mi się podoba tu. Yy, I cóż, no, zaczniemy sobie, no zobaczymy. Zaczniemy sobie mieszkać, yy, następny odcinek. Następny odcinek sobie zaczniemy od rana, już od razu i niech zaczniemy sobie, no to na pewno coś będzie, poszukać w pracy na pewno będzie jakieś pracy, trzeba poszukać. Yy, I cóż, no i tyle. No, więc tyle. O, ale coś jeszcze mi na telefon przyszło. O, ciekawe czy jeszcze jest pan ten. Jest pan jeszcze w domu?
Jestem, jestem.
No, bo mi przyszło tutaj na telefon, bo już ten, jestem zalogowany na taką aplikację Rocitizens, ten news, ten, informację po prostu, że jest powtórka tego, że w telewizji puszczają powtórkę e, wiadomości dzisiejszych.
Hmm? Wiadomo, a, dobrze. Chodź tutaj obejrzmy.
Ja bym chciał zobaczyć to.
Usiąść.
Dobrze. To pan niech odpali, a ja po prostu sobie obejrzymy.
To już włączę. Gdy pilot trzeba naprawić, ale mam nadzieję, że pan będzie to przekazać.
Mhm, okej.
Jakiś czas.
Witam Was, Filip Knypek, a to są fakty. Dzisiaj będziemy mówić o sprawie multimiliardera, który został posądzony o korupcję. Sprawę przedstawi bliżej Piotr Chłopek. Znajdujemy się przed budynkiem The Palms. Tutaj mieszkał oskarżony Marcin S. o korupcję w piłce nożnej. Został oskarżony przez sprawy Barbera o ustawienie paru meczów do G K S Szerszeniów. Sprawa to się rozwija, nie mamy dokładnych informacji, więc dziękuję za uwagę. Dziękuję, Piotr, to jeszcze z wiadomości sportowe. Obecnie prowadzi Bimber Januszowice, zaraz za nim w drugim miejscu Gwiazda Rocity. Brakuje tylko trzech punktów zajęcia pierwszego miejsca. Ciekawe, kto w tym roku będzie mistrzem. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszej wiadomości, żegnam was standardowo Filip Knypek i widzimy się standardowo jutro o godzinie siedemnastej.
No, ciekawe te wiadomości moim zdaniem były.
Ciekawe.
No ten, yy, jak on miał ten Marcin?
Mar Marcin, Marcin, tak.
No to on był jakimś miliarderem, nie?
No, Janem.
A zna, zna pan go?
Nie, nie znałem go, może gdzieś tam parę razy się zdarzyło go zobaczyć, ale, ale jak rozmawiam z nim się nie zdarzyło.
Znał pan go? Mhm.
Tak on, on w Palmsach mieszkał, to w Palmsach nie.
A ten, y, a nasz, no, a nasz gwiazdy, gwiazda Rocitizens, y, jak dobry klub?
Nie, jak pan słyszał, to taki dobry nawet, niezły, drugie miejsce przecież mają, mało im brakuje.
Mhm. No. Może, może się kiedyś może przejdę na ten meczik. Dobrze. No to ja będę już teraz żegnać jednak, bo już tutaj już obejrzałem. Dobrze, ja już się pójdę, bo już trochę zmęczony jestem już.
No.
Ale informacje były ciekawe nawet.
No dobrze.
No, no to do zobaczenia do jutra.
Do zobaczenia jutro.
Dobrze, zamkniemy sobie te drzwi. No i cóż, no i teraz już kończymy sobie ten odcineczek. No i to już możecie zostawić sobie takiego już suba i lajka oczywiście. No i co, widzimy się już następnego dnia w grze, następny dzień będzie, a my się widzimy, nie wiem kiedy, zobaczymy. A w grze to się będzie już następny dzień. Na razie i pa pa.